Serdecznie pozdrawiam wszystkich z rodzinnej diecezji ojca Wacława Hryniewicza, diecezji siedleckiej. Cieszę się, że będę mógł podzielić się z zacnym gronem tutaj profesorów i współbraci swoimi impresjami dotyczącymi właśnie osoby ojca Wacława, jego, jego myśli teologicznej. Na początku chciałem jeszcze powiedzieć, że gdzieś mi umknęło, umknęło gdzieś mi zadawanie pytań, ponieważ miałem pytań, może ktoś z obecnych odpowie na nie. Mianowicie na wystąpieniu księdza profesora, profesora Jana Perszona padło, padło sformułowanie, że ojciec Wacław Hryniewicz co do kwestii Unii Brzeskiej miał, miał użyć słowa, że to jest sztuczny twór. Nie? Ja bym chciał znaleźć źródła tego, tego stwierdzenia, czy rzeczywiście ojciec Wacław to powiedział, gdzie, bo powiem szczerze, że chciałbym to znaleźć, bo mnie się wydaje, że ojciec Hryniewicz jako ekumenista docenił ten pluralizm form, tradycji, tych, szczególnie tych liturgicznych też. Także to, to jest ta jedna rzecz. I druga, co do pani profesor Małgorzaty Rybki, z zainteresowaniem wysłuchałem tego wykładu, tego odczytu o tych literackich zdolnościach ojca Wacława Hryniewicza. I teraz rozumiem, dlaczego ojciec Wacław tak bardzo ukochał Ewangelię Świętego Jana, bo sam stosował tam takie formy właśnie, symbole jak światło, ogień, grał tak jak właśnie, używał takich, takich sformułowań jak Święty Jan, więc to jest bardzo, było bardzo interesujące, więc myślę, że tutaj też czerpał właśnie z tej Ewangelii również inspirację do tego, żeby tak pięknie pisać o, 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 o tej właśnie nadziei. I dziękuję za tą możliwość właśnie uczestniczenia w sympozjum Pro Memoria ojcu Wacławie Hryniewiczu oraz za to, że właśnie pośród tak zacnego grona profesorów, osób zaznajomionych z ojcem Wacławem mogę podzielić się właśnie własnymi spostrzeżeniami. Zatem postaram się w trzech punktach krótko powiedzieć. Najpierw o żywej pamięci w seminarium o ojcu Wacławie Hryniewiczu, następnie o własnym stosunku co do jego teologii i o nadziei na przyszłość. I co prawda ojciec profesor Wacław nie przyjeżdżał ze swoimi wykładami do Obry, przynajmniej nie w tym czasie, kiedy ja tutaj studiuję, już praktycznie powoli kończę. Nie mieliśmy jako scholastycy możliwości słuchać jego wykładów. To jednak trzeba powiedzieć, że jest wspominany w Obrze przez różnych profesorów na różne sposoby, także wykładowców, którzy przyjeżdżają do nas z wykładami. Nie można też również zaprzeczyć, że pamięć o nim, szczególnie o jego wkład, jaki wniósł do teologii, nie została zapomniana przez współbraci oblatów. I ośmielę się stwierdzić, że żaden oblat polskiej prowincji, nawet ten z pierwszej formacji, no to jest niemożliwością, że nie słyszał nazwiska Hryniewicz. Ale jednak wracając do kontekstu obrzańskiego, to na wykładach z dogmatyki, kiedy studiujemy traktat eschatologiczny, dla mnie najbardziej interesujący, naturalnie zagłębiamy się w nauczanie Kościoła, te kwestie doktrynalne, dogmaty. Ponadto w ramach wspomnianego traktatu również pochylamy się nad teologią paschalną, oczywiście nie w głównej mierze, ale takich teologów jak Hans Urs von Balthasar czy Głuchakow nawet, no i Wacław Hryniewicz. I sam miałem przyjemność raz prowadzić ćwiczenia na eschatologii z tematu właśnie koncepcji kary wiecznej. Jednakże nie mogę stwierdzić, że myśl teologiczna ojca Wacława jest wyjątkowo żywa w obrzańskim scholastykacie. Bo zdając sobie sprawę z ideału tego uniwersyteckiego, który mówi, że student sam powinien szukać i zgłębiać poznane treści na wykładzie, to śmielam się stwierdzić, że myśl teologiczna Hryniewicza nie cieszy się szczególnym zainteresowaniem kleryków. Raczej dominuje kierunek tradycyjny, który w naszej świadomości funkcjonuje jako taki użyteczny właśnie do wykonywania przyszłej pracy i to wydaje się być naturalne. To zrozumiałe, bo każdy z nas chce jak najlepiej, gorliwie, najwierniej wypełniać między innymi posługę słowa, która, no właśnie, żeby była skuteczna, potrzebuje silnego ugruntowania i podstaw ortodoksyjnej wykładni doktryny. I być może z tego powodu, no, gdzieś tak w naszej rzeczywistości takiej kleryckiej marginalizuje się inne tradycje i odkrycia teologii na rzecz bycia ortodoksyjnym właśnie na swój sposób. Tutaj ojciec profesor Lubowicki właśnie powiedział, że, to, że teolog odkrywa, a nie tworzy teologii. Właśnie w moim odczuciu też ojciec profesor świętej pamięci Wacław Hryniewicz też odkrywał takie tradycje, które gdzieś były, jak sam mówił w jednym z wykładów, marginal, marginalizowane, to są jego słowa, i spychane w niebyt nieraz. To bardzo mocno gdzieś zapamiętałem.
I zauważmy, że ta najpopularniejsza kwestia teologiczna poruszana przez lubelskiego profesora, nadzieja zbawienia dla wszystkich, to wydaje się na pierwszy rzut oka dla kogoś, kto zaczyna swoją przygodę z teologią i szuka, daj Boże, tradycji teologicznej, to ona wydaje się nie iść z głównym nurtem. I dlatego to, co niezrozumiałe, to, co jest inne od tego, co poznaje, to staje się trochę podejrzane. Zatem chcę stwierdzić, że teologię Hryniewicza poznajemy szczątkowo i przy okazji. Natomiast ci z nas, którzy poszukują i po prostu lubią teologizować, szukają odpowiedzi i nie boją się konfrontować jej z, właśnie z głównym nurtem. I podsumowując tą pierwszą część, uważam, iż klerycy, mimo że nie sympatyzują z, powiedzmy, z literaturą profesora Hryniewicza, to doceniają jego wkład w rozwój myśli teologicznej jako współbrata. No a podczas studiów spotykam się z jego punktem widzenia w sposób taki szczątkowy i ogólny. Druga część. Przechodząc do drugiej części, to ja po raz pierwszy spotkałem się z ojcem Wacławem Hryniewiczem, z jego myślą w nowicjacie. Oczywiście była to, była to książka, tak, no to była, był wywiad nad przepaściami wiary, który tutaj już się wielokrotnie pojawiał. I muszę przyznać, że no wtedy, kiedy przeczytałem w nowicjacie tą książkę, to dość podejrzliwie patrzyłem na to, o czym mówił ojciec profesor, czym się dzielił, bo moje doświadczenie wiary i Boga było na tamten moment no tak mocno osadzone w takim duchu no, dewocyjnym, tradycyjnym i tak dalej. Poszedłem, wychodzę z, bo wyszedłem z kontekstu parafii właśnie diecezjalnej, dość takiej mocno zarysowanej specyfice duszpasterskiej, która w głównej mierze opierała się o udział w liturgii, poprawności takiej liturgicznej. Stąd czerpałem gdzieś tam obraz Boga. No i właśnie w tym procesie kształtowania się obrazu Boga mi osobiście pomógł Wacław Hryniewicz. Może lepiej powiedzieć oczyszczania tego obrazu. Ale wracając jednak do przeczytanego wywiadu, moje wątpliwości i podejrzenia wzmogły się po przeczytaniu, przyznam z zaciekawieniem, książki Dominikanina, który zmarł w opinii świętości, tak przynajmniej mówią jego współbracia, ojca Joachima Badeniego, pod tytułem, książka pod tytułem Uwierzcie w paruzję. Kiedy tam w mocnych słowach ten kaznodzieja skrytykował pewnego lubelskiego teologa twierdzącego, jakoby piekło było puste. I można powiedzieć, że wtedy zacząłem gdzieś tak się interesować tym tematem, zacząłem stawiać sobie pytania i muszę stwierdzić, że studia w Obrze pomogły mi odkrywać również inne tradycje teologiczne, o których między innymi wspominał ojciec Marcin Wrzos w bardzo ciekawym, w bardzo ciekawym wykładzie.
I w, gdzieś w seminarium też miałem możliwość sięgnąć po tą trylogię też dzisiaj wspominaną ojca Wacława, która przez niektórych nawet jest nazywana sumą współczesnej teologii. Może to jest nadwyra, nad, nad, nadwyrost, ale, ale coś w tym jest, że to jest wielkie dzieło i faktycznie też uważam, że powinno być wydane w dość taki lepszy sposób trochę. Ta czcionka, te strony, tak dalej, no przydałoby się zadbać o to. To, że uczestniczyłem w tym drugim bloku, bardziej wspomnieniowym, to pozwalam sobie na taką trochę prywatę, dlatego te takie impresje moje związane z jego osobą, z jego teologią są takie, no moje. Jakoś mocno utkwiły we mnie słowa Hryniewicza, dzisiaj również wspominane, między innymi właśnie przez księdza, księdza profesora Perzyńskiego i przez innych właśnie, że, że tak, i to, to, to gdzieś mocno we mnie też siedzi, że w swoim życiu szukam teologii bardziej wyrozumiałej, bardziej ludzkiej, bliższej doświadczeniu ludzi, boję się teologii pędzającej ludzi w rozpacz, serwującej ludziom trwogę, lęk przed Bogiem, boję się teologii lamentującej nad ludzkimi grzechami, osądzającej ludzi i nie mającej dla niej słów pocieszenia. Jeżeli chodzę nad przepaściami wiary, to unoszą mnie skrzydła nadziei. No i ja bardzo lubię teologię, która jest bliska skóry, bliska, bliska ciału, blisko egzystencji człowieka, która no, gdzieś właśnie tchnie nadzieją taką, tak jak u Hryniewicza. Ja osobiście gdzieś tak się odnajduję w tej, też poznałem w, w Obrze, w teologii katolickiej postliberalnej, którą między innymi reprezentuje biskup Baron czy zmarły nasz kardynał Francis George, która właśnie niweluje to napięcie skrajny tradycjonalizm, skrajny liberalizm. Jeśli idzie po linii Soboru Watykańskiego drugiego, dobrze oczywiście odczytywany. I inny cytat. Nie mogę sobie jakoś wyobrazić sytuacji, że osoba, z którą choć raz piłem herbatę, będzie, no tutaj parafrazuję, że będzie wiecznie potępiona. I mnie jako kleryka Hryniewicz prowokuje po prostu do poszukiwań, do stawiania pytań, uczy też wierności Kościołowi, bo przecież on sam, mając problemy, będąc wezwanym do Stolicy Apostolskiej, będąc niezrozumianym, stwierdził sam, że nie głosi apokatastazy, ale nadzieję zbawienia dla wszystkich, że to ma pozostać w sferze nadziei, nieprawdy zdogmatyzowanej. On się nie upierał gdzieś tam przy swoim, niewarunkowo nie, de, nie determinował, stawiał pytania, poszukiwał. I dla mnie był i pozostanie piewcą nadziei chrześcijańskiej. Jest dla mnie świadkiem Jezusa zmartwychwstałego, który no, niestrudzenie walczył o ten prawidłowy obraz Boga, oczyszczał go i pomagał się z nim spotkać. I ostatni wątek, Szanowni Państwo, współbracia na, z pewnością lepiej znali ode mnie ojca Wacława Hryniewicza. Ja miałem tą przyjemność zamienić z nim kilka słów, kiedy odbywałem swoje praktyki świąteczne w infirmerii. To był ten, ten, ten moment, kiedy ojciec Wacław upadł i zdaje się, że wtedy zaczął leżeć po prostu w łóżku, nie wychodził z tego pokoju. No ogólnie no, te ostatnie momenty jego życia były takie dość trudne. To wtedy właśnie gdzieś tam miałem tą przyjemność go spotkać. I to, co zauważyłem z tych spotkań, to ta pokora, że ojciec Wacław jako no, wielki teolog nie szukał sukcesu, nie szukał jakiejś kariery, pięcia się po szczeblach coraz wyżej i wyżej, bo jemu chodziło tylko o nadzieję, o teologię paschalną. I dlatego moja taka nadzieja na koniec, ten trzeci właśnie punkt, ta nadzieja na koniec, to tego spotkania to jest taka, żeby może co roku organizować sympozja, ale może nie pro, pro memoria, lecz stricte dotyczącą i śledzącą żywą myśl teologiczną Wacława Hryniewicza teraz. Bo nie zaprzeczycie Państwo, że Hryniewiczowi nie chodziło o niego samego, ale o paschalną nadzieję. Zatem rzucam takie wyzwanie jako kleryk, żeby podjąć się organizacji sympozjum dotyczącego dorobku teologicznego rozwoju myśli Hryniewicza właśnie teraz może w teologii współczesnej, jeżeli coś takiego jeszcze istnieje. Dziękuję za, za zaproszenie, dziękuję za zorganizowanie tego sympozjum i cieszę się, że mogłem wziąć udział właśnie w tej, w tej części. Szczęść Boże, jeszcze raz pozdrawiam.